Dzień dobry, z tej strony Farmer Staś. Dzisiaj sobie zrobimy unboxing paszy firmy Unipasz, którą stosuję już od miesiąca i już jeden worek takiej paszy zużyłem, więc postanowiłem, że wam opowiem, jak się taka pasza sprawuje. Więc teraz sobie ją odpakujemy. Przepraszam, po prostu światło się wyłączyło, tak chwilową ciemność. Co to komórka tutaj jest i się wyłączyła. A pyk. To jest akurat granulat firmy Unipasz z Wielkopolski chyba. Oj, przepraszam. No proszę. No i znowu się wyłączyło. Dobra, dziękuję. Tutaj mamy skład. Zaraz wam przeczytam. O, proszę bardzo. Zaraz wam przeczytam ten skład. No ja ją polecam tam. Kurde. A to co to? A. Kruszonka to jest akurat. Poprzednio miałem granula, to tak wygląda. Drobnawa, ale ładna. Kurde. No więc teraz sobie skład przeczytamy. Ja ją wam bardzo polecam. I też niedługo się pojawi filmik z kalendarza adwentowego. O, a to jest ta poprzednia pasza i to akurat o tak wygląda. Proszę bardzo sobie opakowanie z drugiej strony. Tu mamy pisane.
Sio, siemiatycze, akurat się w siemiatyczach. O, bo to akurat był, proszę, zobaczcie. Granulat jest dosyć, o, to jest ten granulat. Już nie mam. No, teraz sobie chwila po cięciu. Tak wygląda ta pasza. To jest, no. No, polecam wam. No. Więc pa, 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 do kolejnego. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Pa.